Dobrze, to przystąpmy do drugiego punktu naszych dzisiejszych obrad, a więc skarga z dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, data wpływu do Urzędu Miasta Hajnówka to dwudziestego pierwszego lipca, na Burmistrza Miasta Hajnówka w przedmiocie braku należytego nadzoru nad załatwieniem spraw i zadań własnych jednostki samorządu terytorialnego będącego w kompetencjach organu. Ta skarga ma osiemnaście stron, ale najważniejsze, najważniejszy w niej jest właśnie zarzut. Za chwilę Państwu go przeczytam. E, skarga wpłynęła dwudziestego piątego. Autorem jest pan Adam Szulc, szef dużej firmy. W związku z, z kodeksem postępowania administracyjnego, pisze pan Adam, składam niniejszym skargę na kierownika jednostki, wójta, burmistrza w przedmiocie braku należytego nadzoru nad załatwieniem spraw i zadań własnych jednostki samorządu terytorialnego będących w kompetencji organu, formułując następujące zarzuty. W moim mniemaniu, pisze autor skargi, telefony w urzędzie działają niewłaściwie, gdyż w dniu złożenia niniejszej skargi dzwoniliśmy około godziny dziesiątej do sekretariatu i stwierdziliśmy następujący delikt. Interesanci są łączeni z sekretariatu pod wewnętrzne numery, ad exemplum do sekretarza gminy, po czym jeśli urzędnik nie odbiera, interesant zostaje ad hoc rozłączony, pisze wnioskodawca. W mniemaniu skargodawcy, aby interesanci byli obsługiwani lege artis, w sytuacji, gdy urzędnik nie odbierze, interesant powinien ponownie zostać skierowany do sekretariatu. Jakość obsługi interesantów jest naszą idée fixe, pisze prezes tej firmy, o czym można czytać na naszej stronie. I poza partykularnym interesem spółki staramy się zawsze dbać i pamiętać o usprawnieniu działania finans, finansowanych przez podatników instytucji, organów. Tak wygląda zarzut. I dlatego, żeby tę skargę odpowiednio rozpatrzyć, tutaj po, po dyskusji przed, postanowiliśmy przeprowadzić krótki eksperyment w tej sprawie i dlatego bardzo proszę panią Marlenę o udanie się do sekretariatu. Tam da, da nam pani jakiś sygnał, że tam pani już jest, bo to, to droga długa.
Nie, proszę dzwonić.
E, proszę do nas.
Ale to nie będzie adekwatny eksperyment, bo jest siedemnasta, a tamten pan dzwoni o dziesiątej.
No dobrze, ale jak będę na sekretariacie,
Ale to tylko technicznie, czy, czy,
Chodzi o techniczną.
przełączę do pokoju, tak?
Pani,
czy
Jeżeli ktoś nie będzie?
czy powraca, czy nie
powraca, czy nie powraca.
O to chodzi.
powraca ten sygnał. Tutaj nie ma jakby uniku.
No to czyjś numer mogę prosić?
Do, do Ani może.
Dobra, to ja, ja, ja idę z tobą jako tam jako
To Ani...
Okej.
To ty będziesz Daniel, no właśnie, jako świadek tego wszystkiego.
świadek w tej sytuacji. I zadzwonię.
Eks, w eksperymencie będzie brała udział radna Ania Brzozowska. Teraz dostaniemy sygnał i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ja przepraszam, to oni będą do mnie dzwonić? Nie, to ja mam.
Nie, oni tylko, że już są na górze, że będziesz mogła w tym momencie oddzwonić i zobaczymy, co się będzie działo.
Ale nawet jeśli jest taka sytuacja, że ten numer się nie przyłącza z powrotem, to to nie jest jakiś, jakieś nie wiadomo co, bo tak się
No.
Jestem.
dzieje w wielu.
No nie możemy tak tego powiedzieć, ponieważ skarga jest napisana przez
No tak.
Ale pan burmistrz odniósł się do tego, że...
poważną osobę. Burmistrz tak odniósł się do tego. Za chwilę jak,
Mhm.
jak zrobimy ten eksperyment, to ja przeczytam też to, co napisał pan burmistrz w odpowiedzi na, na tę skargę. A to jest krótkie.
Mam tu.
Normalnie to jest. Dobra. Czekam jeszcze. To będzie bardzo mocny materiał prasowy. Druga część. Bardzo mocny. Śledczy.
Pensjonarz
A telefon powinno mieć jeszcze telefon.
To
Chyba ma. Chyba tak chyba.
A tak człowiek mogę otworzyć to wszystko, uruchomić może tę całą maszynerię.
Na jaki numer oni dzwonisz? Nie, czekam aż oni dadzą znać na sekretariat.
A masz ogólnie do burmistrza?
Na sekretariat.
Na sekretarz.
To Marlena będzie na sekretariacie?
Tak będzie sekretarz.
Już mogę?
To na głośno mówiący proszę.
Mm.
Nie chcesz pytać?
Dobra, mam. Daj numer, no.
dwa jeden osiem zero osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt dwa dwadzieścia jeden osiemdziesiąt
Hmm.
Jeszcze raz pani Marto, wolno. dwadzieścia jeden osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt pięć sześć osiem dwa dwadzieścia jeden osiemdziesiąt.
Powinien ci się wyświetlić numer.
Nie. Mam do biura.
Dzwonię.
Witam.
No to pewnie do zero.
Dobrze, dziękuję.
No prawda.
No to jest podpis. To już nikt nie będzie. Jeśli coś zostanie
Nie zrobię się zapytać.
Następna skarga będzie, że nie ma brania na czekanie.
Powinien odpowiedź przyjść.
No,
Mm.
Dziękujemy serdecznie. Zostało potwierdzone.
spróbuj jeszcze połączyć.
Do biura, jeszcze raz, tak.
Może to faktycznie to już nie, to jest ten sam numer.
No patrzę, że czasami to od razu. No jeszcze tylko.
Oj.
No.
Co mamy robić?
Czyli po drugim razie rozłącza, tak? Dobrze rozumiem?
Po drugim razie rozłącza?
Mhm. Albo coś na tym.
Jeszcze raz próbujesz?
No to Marcin, za drugim razem rozłączyło. Mhm.
Mhm.
No dobra, to dobra, zaraz zobaczymy.
Powraca się.
Dlaczego tak
Starali się.
Mhm.
Wszystkich urzędach?
Mhm.
Po remontach i sprawdzam.
Mhm.
Mm.
I tak często robi to posiłki.
No to później, a nie wiesz, co będzie
No i...
Jeszcze nie, jeszcze nie.
jeszcze pracował w ciągu sekundy.
No.
Mhm.
Mhm.
Dziękujemy bardzo. Bardzo udany eksperyment.
Dziękuję bardzo za pomoc, Pani Marleno. E, przeczytam też Państwu skarg-, odpowiedź na skargę Pana Burmistrza skierowaną do Przewodniczącego Rady Miasta. A w związku ze skargą Pana Adama Szulca z dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku informuję. Urząd Miasta Hajnówka posiada obecnie trzydzieści pięć zarejestrowanych numerów telefonów, poprzez które interesanci mogą uzyskać kontakt bezpośredni z daną komórką merytoryczną urzędu. Inną możliwością jest połączenie z sekretariatem urzędu, a następnie przekierowanie rozmowy telefonicznej na odpowiednie stanowisko. Wykaz numerów telefonicznych dostępny jest na stronie. Rozmowy telefoniczne przekierowane przez pracownika sekretariatu do wybranej komórki urzędu w przypadku nieodebrania połączenia powracają do sekretariatu urzędu. Przypadek wskazany przez skarżącego miał miejsce w dniu dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Skarżący próbował skontaktować się z sekretarzem gminy około godziny dziesiątej, wskazanej przez skarżącego. Sekretarz przebywał w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Hajnówce, gdzie odbywało się spotkanie w sprawie jednego z projektów realizowanych przez Gminę Miejską Hajnówkę. Po powrocie do urzędu sekretarz został poinformowany przez pracownika sekretariatu o telefonie od pana Adama Szulca. Sekretarz skontaktował się też z, y, skontaktował się z panem Adamem Szulcem i wysłuchał jego postulatów. W mojej ocenie kontakt interesanta poprzez usługi telefoniczne z pracownikami urzędu funkcjonuje prawidłowo. Wnoszę zatem o uznanie skargi za bezzasadną. Burmistrz Ireneusz Roman Kiendyś.
Przekierować dobrą komórkę znaczy
Otwieram dyskusję.
Jest właśnie
W takim, w takim razie głosujmy.
Jest faktem.
Kto z Państwa radnych jest za uznaniem skargi za zasadną? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Widzę trzy głosy za, za uznaniem skargi za bezzasadną. Na tym tak.
Czyli przeciw, trzy razy przeciw było, tak?
W ten sposób wyczerpaliśmy porządek obrad. Dziękuję Państwu za uwagę i przybycie. Zamykam obrady Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo.